Dobra, to sąsiadzie nagrywam od razu drugi odcinek, no bo tak już jak już z kopyta ruszyć, to ruszyć, nie?
A nie, no poczekaj, wyłączył pan odcinek na razie?
Także...
GoPro.
No już nagrywam drugi.
A, no to dzień dobry, z tej strony pan.
No, tutaj z tej strony sąsiad. E, tutaj ja oczywiście kamerzysta Mieciu.
Dobra,
Oczywiście to sąsiad nam pomógł. Sąsiedzie, no to chwila, moment, bo już, już. Sąsiedzie, tutaj no to pole obok, e, zapraszam.
dobra, dobra, dobra.
No.
To pan jedzie pierwszy, ja się dostosuję. Cofnę to tu, o.
Także tutaj, o, eleganc, elegancko sąsiad nam pomaga. No i jedziemy z sąsiadem. Co tu?
Ja chyba muszę od drugiej strony, bo za szybko jadę.
No, sąsiad sobie od drugiej strony da. I pięknie, wszystkie pola sobie zaoramy w, kurczę, w trzech odcineczkach. I potem co? No siewy, siewy z sąsiadem. Będą podejrzewał, jak będzie chciał się pomóc, no ja chętnie mu zapłacę, bo to, to, to nie jest to, że właśnie tutaj trzeba, tutaj, tutaj trzeba, tu, tu, tu. Chwila, moment, przecież tak nie może być. Sąsiad musi tutaj... Czekamy, aż tutaj dojedzie do nas sąsiad, żeby nie było. Zbysiu!
A, Stachu.
Zbysiu! Chodź tak, Sta, Stachu, przepraszam, ja ciągle mylę, wybacz mi. No tutaj, kurczę, tak yy, pomyślałem, mówię, kurczę, ostatnio jakoś tak, yy, aha, mm,
A. Dobra, lecę, bo robota, potem pogadamy. Dawaj, dawaj, robota.
no, to, to jest, to jest, to jest sąsiad. Robota to robota i o. Dobra, zapłacimy później, jak już skończymy sobie te pola. To mu zapłacę za tę robotę. Pieniądze jeszcze mam na koncie, także nie muszę się martwić.
Ja sąsiad na razie wyciszę na chwilę C B Radio, jakby co.
Dobra, dobra, krz, to bez odbioru, krz. No, sąsiadowi trzeba zapłacić, przecież no jak tak, jeździ tutaj u mnie, pomaga mi w ogóle. Naprawdę, zuch chłopak, no. Ale chyba mi się wydaje, że jest taki, w taki w młodocianym wieku, nie jest, nie jest jakoś dość takim starym sąsiadem, bo naprawdę z twarzy i tak z rozmowy, z głosu to młodo wygląda i słuch, i z głosu, nie? Tak obstawiałbym na dwadzieścia osiem lat. Ale taki młody rolnik to... Kurczę... Krz, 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 krz. Sąsiad!
Co tam?
Kur...
Dobra, cofnę go jeszcze raz. Aj. Gaz, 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 dobra. On tam... A widział sąsiad kiedyś takie brony? Składane? To specjalnie do poprzeczniaków to.
Eee, to full, full propeska.
Nie ma lipy, sąsiedzie. Dobra, ja wyciszę na chwilę radyjko, bo mnie tutaj za głośno i słabo słyszę.
Dobra, dobra.
Kurwa.
Nie no, sąsiad jest zajebisty. Ludzie, widzowie, sąsiad to jak złota rączka. Do wszystkiego po, pomoże, zobaczcie. Nie prosiłem, poprosiłem go tylko raz, a on swoje zrobił na swoich polach i o. Przyjechał, żeby mi pomóc, no kurde. A i coś czuję, że będą naprawdę, będzie fajna seria z tutaj z sąsiadem. Eee, kurczę, jeszcze muszę się do niego, do tego, tej, on jest Zbysiu? Nie Zbysiu, jak on ma? Hmm, chwila, zaraz się nazwę. Słyszysz mnie? Halo, halo?
Halo, halo, słyszę.
Jeszcze raz, nie Zbysiu, a jak masz?
Na drugie mam Zbysiu, na pierwsze mam Stachu.
Stachu, a dobra, już rozumiem. Dobra, to bez odbioru. No, tutaj ze Stachem będziemy, kurde, naprawdę. Widzę, że naprawdę tą, tą gospodarkę pociągniemy tu. Jeszcze chcę tylko podjechać któregoś dnia, to muszę jechać na giełdę właśnie i muszę tu z sąsiadem pogadać o jakąś giełdę samochodową, bo samochodu nie mam, mam dwa ciągniki. Mam dwa ciąg-, mam dwa ciągniki i kurczę, fajnie jakby jakiś tutaj jakąś furmankę kupić sobie. Tak naprawdę myślę, że jakąś, jakiegoś tutaj takiego można by było kupić coś ala jakiegoś jeepka czy coś, żeby sobie tutaj na spokojnie, wiecie, jeździć, yy, po jakieś tam drobne towary czy coś. Po prostu nawet do urzędu gminy załatwiać jakieś tam urzędowe sprawy. No taka fajna sprawa. Więc no, sąsiad naprawdę super sąsiad. A, jedzie tu.
Awaryjne puszcza sąsiad, no prawy kierunkowskaz. U mnie już klakson chyba zalany, bo coś tak przerywa go. O. No coś tam. Trzeba będzie te też na warsztat oddać. Ciągnik. Te ciągniki w ogóle trzeba dwa dać na warsztat. Muszę się zapytać tutaj Stanisława, gdzie tutaj jakiś dobry warsztat jest. Elegancko, dwa pola. Myślę, że jak na dwa, sieni-, na dwa siewniki wejdziemy tutaj na... Ja na jednym, sąsiad na drugim, to...
Sąsiad, te mijaki tam, mijak jest, zostaw, ja go, y, zrób go, ja, ja lecę już, dam radę, zostało mało.
Dobra, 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 dzięki wielkie. Będziemy zapłacić, no jak tak? Bo przecież za darmo nie robi, prawda? Tak każdy z rolników. Trzeba wspomagać gospodarkę, raz, a dwa, że wiadomo, no przecież trudne czasy nastały, teraz kwarantanna, te covidy, niesrowidy, kurde. Tutaj połowa osób to w ogóle nie wychodzi. My musimy, bo my mamy pola, więc no. Walimy obostrzenia i musimy, przecież ktoś musi jeść chleb, prawda? Gdyby nie my, to by gospodarka już w ogóle upadła cała. Ale że rolnicy jeszcze działają tutaj w polach, więc... Więc no z czegoś to wszystko się jakoś tam ciągnie, prawda? Dobra. Ja jeszcze sobie to jedno pole zrobię. Chyba, tak mi się wydaje. Tutaj to obok.
Sąsiad, ja jadę do gospodarstwa się przez chwilę przespać, dobra? Sekundę.
Dobra, spoko, spoko, sąsiad.
Dobra, mamy te, te cztery pola, tak naprawdę dwa, bo trzy, bo to są dwa łączone jedne. Ale mamy te trzy pola, więc są dość duże kawałki. <clears throat> No ja nie liczę na pierwszy zbiór jakoś wow, jakiegoś szału, ale zobaczymy. Ja zawsze jestem dobrej nadziei i myślę, że się nam uda. Z sąsiadem sobie troszkę ponagrywam odcineczków fajnych, wrzucę na, na nasz kanał i to wiecie. Też inaczej jest. Tutaj też widzę kukurydzę, ale już mu chyba to dość uschła. No ale co? Lecimy sobie. Z poczciwą naszym Masajem, trochę już brudnym, ale no co. Umyjemy go, jak skończymy robotę. O! Poprzeczniak. Dobra. Lecimy sobie w poprzek. Także mówię, no <clears throat> widzowie, jak się wam podoba, zostawcie suba i łapkę w górę. Dla mnie, dla sąsiada, bo to, kurczę, no to będzie naprawdę, myślę, kozak seria. Fajne będą filmiki. Myślę, że z czasem wszystko się troszeczkę, ten sprzęt się polepszy i ta praca w tym polu będzie taka lżejsza. Nie będzie sprzęt lepszy. Może wiadomo, kto wie. Nikt nie wie, kto czeka na kogo. Byleby do przodu. Byleby do przodu. Tutaj z tym polem.
Podniesiemy sobie trochę. Dobra. Żeby za bardzo w krzaki nie wjechać. I jedziemy. Sąsiad się chyba źle poczuł. Właśnie do domu spać. Ale chociaż to, to jedno pole nam zrobił. Nie wiem, czy sąsiad jest jeszcze, czy nie. No nic, no my musimy dokończyć tak swoje pole. Na razie je zaorać. Niewiele nam zostało, ale... No co, mamy tutaj tak pracy dużo. Mam jeszcze ten sprzęt taki dość mały. A to wiadomo, wszystko z poprzedniej gospodarki ściągnięte, żeby tylko było na następne pola. Miejmy nadzieję, że w przyszłości się troszeczkę rozwiniemy i nam to poleci trochę do przodu. <clears throat> I co, jedziemy ostatnie dwa paski. No i nie wiem, mam nadzieję, że wam się podoba ta seria. Że wam się spodoba ona. Ją przyjmiecie się cieplutko. Bo w sumie sąsiad nie jest zły. Ta seria o dwóch takich, co pola ukradli, może i się by przyjęła. Zawsze możecie w komentarzu napisać tytuł serii. Jak się spodoba, to przyjmie się ta seria. Tyle. Miejmy nadzieję, że mm, kurczę, nie będzie znów problemów z, z tym, że urząd będzie mnie ścigał, gmina, że niby o dotacja, o to, tamto, sramto, wiecie jak to jest. Jak w poprzednim odcinku. Że, że jakieś były problemy. To tak trochę lipa. Więc miejmy nadzieję, że tak będzie ok. Wejdziemy tutaj, to ostatnie pole sobie zrobimy. No i co? I będziemy kończyć. A w następnych odcinku, w trzecim odcinku będziemy sobie tutaj ee, już zasiewy robić. Ostatni sobie rządek zrobimy.
Dobra. Lecimy sobie ostatnie, ostatnie, kurczę, ostatnia prosta. Będziemy palić tą sześćdziesiąt, może się w końcu, kurczę, rozrusza po tym, po tej wodzie. Dobra. Tutaj wrócimy. E, zbieżność ma dobrą. Trzyma na zakrętach. Także nie jest źle. Znaczy no co no. Z prawej wolne, z lewej wolne. Tutaj lecimy.
Musimy... Ach, to... Trzeba by było zrobić tak. Hmm. Nie wiem, czy sąsiad jest, czy nie ma sąsiada. Polamy sobie sześćdziesiąt. Uwaga. Naprawdę. Zapłon. Światła. O, ho, ho. Coś czuję. Wyłączymy sobie światła i bez świateł. No, już coś łapię. Nie chcę. Ja mam z gazu teraz palę. Dawaj. Kurde no. Pal. No. Cholera. Hm. No nie, nie pójdzie. Do tyłu. Zalane z pizdu, trzeba remont zrobić. Ja pierdykam. Ej, ej, ej. Nie wiedziałem. Dobra, będę sąsiada powiedzieć, że sześćdziesiąt gram do remontu. Dobrze, sąsiad niedaleko mieszka. Sąsiad! Sąsiad. Kogo nie ma.
Sąsiad. No, sąsiada chyba nie ma. Nie wierzę. No nic. Dobra. Ja kończę ten odcinek. Zostawcie suba. Dla mnie, dla sąsiada. I dla sześćdziesiątki, która nie chce odpalić.